Co się dzieje, gdy kraj się bogaci, nie budując przy tym gospodarki? Australia wkrótce się o tym przekona. Prawie sześćdziesiąt procent jej eksportu pochodzi z tego, co wystarczy wykopać z ziemi: ruda żelaza, węgiel, gaz ziemny. Tymczasem jej przemysł prawie niczego nie produkuje, a gospodarka opiera się na mniejszej liczbie filarów niż gospodarka Senegalu czy Ugandy. Na papierze oczywiście wszystko wygląda wspaniale. Majątek australijskich gospodarstw domowych należy do czołówki światowej, a prawdziwej recesji nie widziano tam od trzydziestu lat. Ale jeśli zajrzymy pod powierzchnię, z pewnością znajdziemy pęknięcia. Wzrost się zatrzymał, a ceny nieruchomości są już dziesięciokrotnie wyższe niż roczny dochód medialny. W Australii zaczęła tykać bomba z opóźnionym zapłonem, której nikt nie chce zauważyć. Ale jak to się stało, że ten kraj wielkości kontynentu stał się jednym z najbogatszych na świecie, zapominając przy tym stworzyć własną gospodarkę? I dlaczego to taki problem, że gospodarka kraju opiera się na kopalniach, rynku nieruchomości i hazardzie? Zaraz to zrozumiesz. Na pierwszy rzut oka Australia wydaje się niemal bezbłędna. Przeciętny majątek australijskiego gospodarstwa domowego jest wyjątkowy w skali światowej, to około czterysta tysięcy dolarów. Ceny nieruchomości w Australii są niebotycznie wysokie, konta emerytalne rosną w szybkim tempie, a kraj unika recesji od ponad trzydziestu lat, z wyjątkiem drobnego potknięcia w czasie kowida. Między innymi dlatego Australia zyskała przydomek szczęśliwego kraju, jakby była odporna na burzę światowej gospodarki. Obowiązkowy system emerytalny Australii, zwany superannuation, zgromadził ogromny majątek. Przeciętne gospodarstwo domowe ma dziś na koncie emerytalnym prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Rząd z dumą powołuje się na to wszystko, potrójny rating kredytowy, silny system bankowy i stosunkowo niskie zadłużenie państwa. Tymi argumentami uzasadniają wzorową politykę gospodarczą. Ale jeśli przyjrzymy się temu, co kryje się za błyszczącymi statystykami, otrzymujemy coraz bardziej niepokojący obraz. Już od siedmiu kolejnych kwartałów spada P K B na jednego mieszkańca. Czyli chociaż gospodarka na papierze rosła, większość ludzi w tym czasie stała się biedniejsza. Wzrost P K B jest na najniższym poziomie od dekady, podczas gdy pensje ledwo nadążają za rosnącymi kosztami życia. Jest to szczególnie widoczne, gdy porównamy Australię z innymi krajami. W ostatnich kilku latach w U S A wzrosła wydajność, a Europa utrzymała się na powierzchni nawet podczas kryzysu energetycznego. Australia natomiast od lat opiera się na jednym triku, by utrzymać pozory, na wzroście liczby ludności. Ponad czterysta tysięcy nowych imigrantów rocznie to tak, jakby co roku powstawała nowa Canberra. To oczywiście generuje popyt, potrzeba mieszkań, sklepów, szkół, lekarzy, a to sztucznie podbija P K B.
Ale jeśli odejmiemy ten efekt demograficzny, australijska gospodarka tak naprawdę stoi w miejscu. To właśnie ten trik ukrywa poważne problemy strukturalne. System emerytalny kryje w sobie kolejną ciekawą sprzeczność. Chociaż na kontach zgromadzono ogromne majątki, te pieniądze coraz częściej wypływają za granicę. Ponad siedemdziesiąt procent majątku australijskich funduszy emerytalnych nie trafia już do rodzimych firm, lecz do amerykańskich gigantów technologicznych, europejskich fabryk czy azjatyckich marek. Powód jest prosty. Gospodarka Australii nie jest wystarczająco zróżnicowana ani rozwinięta, by zaabsorbować tak ogromny kapitał. To tworzy dziwną sytuację. Według statystyk ludzie są bogaci, ale gospodarka prawie wcale się nie rozwija. Pieniądze są, ale nie pracują w kraju, a ta przepaść między pozornym dobrobytem a realną siłą gospodarczą jest największą słabością całego modelu, której nie da się ukrywać w nieskończoność. Rynek nieruchomości tylko to wszystko potęguje. Ceny w stosunku do dochodów potroiły się od lat dziewięćdziesiątych, co sprawiło, że na papierze mnóstwo osób stało się milionerami. Ale to nie pochodzi z inwestycji produkcyjnych, tylko wyłącznie z tego, że ceny domów niemal nieustannie rosną. Majątek więc istnieje, ale nie można go wydać, jest dosłownie zabetonowany w ścianach. Tymczasem pojawia się coraz więcej sygnałów ostrzegawczych. Sprzedaż detaliczna spadła, inwestycje firm są słabe, zadłużenie gospodarstw domowych należy do najwyższych na świecie i przekracza nawet sto dwadzieścia procent P K B. Poziom życia młodszych pokoleń się pogarsza, a posiadanie własnego mieszkania stało się niemal nieosiągalne dla osób poniżej czterdziestki. Australia zbudowała więc ogromny, pozorny majątek, nie potrafiąc jednocześnie stworzyć prawdziwych, samowystarczalnych podstaw gospodarczych. Obfitość surowców naturalnych to największy atut Australii, ale być może także jej największe zagrożenie. Przyjrzyjmy się więc, dlaczego to problem, jeśli majątek kraju pochodzi wyłącznie z tego, co wydobywa się z ziemi. Australia to prawdziwe górnicze mocarstwo, jest drugim co do wielkości eksporterem węgla na świecie, a także czołowym graczem w wydobyciu rudy żelaza, gazu ziemnego i złota. Tylko między czerwcem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku a czerwcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sektor wydobywczy przyniósł dwieście osiemdziesiąt miliardów dolarów przychodów z eksportu, to więcej niż roczna produkcja całej gospodarki Nowej Zelandii czy Grecji. Tylko samej rudy żelaza sprzedano prawie dziewięćset milionów ton, co stanowiło ponad połowę światowego handlu morskiego. To bogactwo naturalne napędzało gospodarczy cud kraju, ale jednocześnie przyniosło ze sobą niebezpieczne zjawisko, które ekonomiści nazywają klątwą surowcową. Ten schemat zazwyczaj dotyka biednych krajów, bogatą w ropę Angolę czy obfitującą w metale ziem rzadkich Kongo. Kiedy kraj osiąga ogromne dochody ze sprzedaży surowców, na krótką metę brzmi to bardzo dobrze. Napływają zagraniczne pieniądze, rządy wydają się bogatsze, a waluta narodowa się umacnia.
Tak, ale to ma poważny skutek uboczny. Wszelki inny eksport, na przykład produkcja maszyn, rolnictwo czy technologia, nagle staje się niekonkurencyjny, ponieważ przez silną walutę ich produkty są za drogie za granicą. Co więcej, ponieważ wydobycie surowców przynosi szybkie i przewidywalne zyski, państwo i inwestorzy wolą lokować pieniądze właśnie tutaj, a nie w edukację, innowacje czy rozwój przemysłu, które są znacznie ważniejsze w dłuższej perspektywie. W ten sposób te kraje często utknęły w wąskiej strukturze gospodarczej, gdzie wszystko zależy od tego, ile akurat warte są surowce na światowym rynku. Tak można na zawsze ugrzęznąć w statusie kraju rozwijającego się. Ale sytuacja Australii jest wyjątkowa. To bogaty kraj, którego gospodarka wygląda dokładnie tak, jak klasycznego, uzależnionego od surowców kraju rozwijającego się. Uzależnienie od surowców czyni Australię szczególnie podatną na wpływy Chin. Australijska gospodarka jest niemal lustrzanym odbiciem chińskich cykli w budownictwie. Kiedy Chiny budują, Australia rozkwita, a gdy Chiny zwalniają, Australia też zwalnia. Od lat dwutysięcznego roku Chiny stały się największym nabywcą australijskiej rudy żelaza, a dziś ponad siedemdziesiąt procent eksportu trafia do Chin. Ten model oparty praktycznie na jednym odbiorcy stanowi więc już nie tylko ryzyko gospodarcze, ale także geopolityczne. Ale znajdziemy tu wszystkie problemy, które są typowe na przykład dla krajów afrykańskich. Uzależnienie to stworzyło w kraju gospodarkę o dwóch prędkościach. Regiony górnicze, takie jak Australia Zachodnia, przeżywały rozkwit, podczas gdy tradycyjne centra przemysłowe, jak Wiktoria czy Australia Południowa, cie. Silny dolar australijski, napędzany przez górnictwo, praktycznie uniemożliwił konkurencyjny eksport rolnictwa i przemysłu przetwórczego. Największym przegranym okazała się jednak innowacja. Jeśli pieniądze łatwo płyną z ziemi, po co ryzykować cokolwiek z nową technologią? Inwestorzy wolą wkładać pieniądze w pewne projekty surowcowe, a nie w niepewne, ale obiecujące startupy o dużym potencjale wzrostu. To jest samonapędzający się cykl. Większe dochody z surowców znowu trafiają w surowce, a w międzyczasie nic się nie rozwija. A przecież australijska nauka wcale nie jest zła. To właśnie w tym kraju opracowano podstawy Wi-Fi, pierwsze ogniwa słoneczne oraz niektóre technologie Google Maps. A jednak wszystkie te wynalazki odniosły sukces biznesowy gdzie indziej. Australijskie otoczenie gospodarcze po prostu nie potrafiło ich wykorzystać i nawet dobre pomysły zostały wypchnięte za granicę. Nie bez powodu Australia zajmuje najniższe miejsce pod względem różnorodności gospodarczej wśród krajów rozwiniętych. sto drugie miejsce na sto czterdzieści sześć możliwych. Ten wskaźnik mierzy, jak bardzo skomplikowane, unikalne i nadające się do eksportu rzeczy produkuje dany kraj. Pod tym względem Australia jest na tym samym poziomie co Senegal czy Uganda, mimo że jej portfel jest pełen pieniędzy.
Kraj więc stał się bogaty, nie budując przy tym zróżnicowanej gospodarki. Coraz więcej pieniędzy wydobywa się z ziemi, ale powstaje tu coraz mniej nowych pomysłów, nowych produktów, nowych branż. A jeśli popyt wyśnie lub ceny surowców spadną, nagle ktoś wyciąga dywan spod nóg gospodarki. Ale nie chcę tego zbytnio roztrząsać. Myślę, że rozumiesz sedno sprawy. Przejdźmy dalej do kolejnego dużego strukturalnego zniekształcenia, którym jest rynek nieruchomości. Wspomniałem na początku filmu, że przeciętna cena nieruchomości w Australii to prawie dziesięciokrotność mediany rocznych dochodów. W latach dziewięćdziesiątych ten wskaźnik wynosił zaledwie trzykrotność. To niesamowite podrożenie sprawiło, że dziś mamy jeden z najbardziej niedostępnych rynków mieszkaniowych na świecie. Na przykład Sydney jest drugim najdroższym miastem na świecie, wyprzedza je tylko Hongkong. Wielu uważa, że to wyłącznie kwestia praw popytu i podaży, ale to nieprawda. To jest rezultat świadomych decyzji politycznych, które postawiły spekulacje nieruchomościami ponad wszelką inną działalność gospodarczą. W centrum tego systemu znajduje się luka podatkowa, znana jako negative gearing. To umożliwia inwestorom odliczanie strat poniesionych na nieruchomościach, takich jak odsetki od kredytów, od innych opodatkowanych dochodów. Może to brzmieć skomplikowanie, ale sedno sprawy jest proste: inwestorzy kupują takie nieruchomości, które generują mniej dochodu z najmu, niż wynoszą koszty ich utrzymania i finansowania. Te straty powstające na papierze, głównie z powodu odsetek od kredytu hipotecznego, obniżają podatek, który musiałbyś zapłacić od wszystkich innych swoich dochodów. Do tego dochodzi jeszcze korzystne opodatkowanie zysków kapitałowych, czyli od osiągniętego zysku płaci się mniej podatku niż od innych rodzajów dochodów. Czyli kiedy nieruchomość zyskuje na wartości i zostaje sprzedana, trzeba zapłacić niższy, korzystniejszy podatek od zysku. Ten system praktycznie umożliwia osobom o wysokich dochodach przeniesienie swoich dochodów z pracy, opodatkowanych wyższą stawką, do zysków z nieruchomości, które są opodatkowane niżej. Według doradców finansowych, przy pewnych poziomach dochodów praktycznie głupotą jest nie skorzystać z tej możliwości, więc państwo de facto wspiera inwestycje w nieruchomości, które podczas wynajmu przynoszą straty, a zysk pojawia się dopiero przy sprzedaży. Problem zaczyna się tam, gdzie to niesamowicie pobudza spekulacje. Ludzie nie inwestują w przedsiębiorstwa czy fabryki, tylko kupują i sprzedają mieszkania, bo tam trzeba zapłacić mniej podatku od zysku, więc ostatecznie bardziej im się to opłaca. Wpływ tego odczuwalny jest w całej gospodarce. Zadłużenie australijskich gospodarstw domowych sięga prawie stu dwudziestu procent P K B. Pod tym względem zajmują drugie miejsce na świecie. Pieniądze, które można by przeznaczyć na zakładanie nowych firm, badania czy produkcję, zamiast tego idą na pompowanie cen już istniejących nieruchomości. To znowu jest problematyczne ze względu na strukturę gospodarki i dodatkowo wzmacnia problem uzależnienia od surowców. Bo w ten sposób w Australii żaden przemysł nie rozwija się już z dwóch powodów. Problemem jest też to, że młode pokolenia są wypychane z rynku nieruchomości.
Droga życiowa osób kupujących mieszkania całkowicie się zmieniła. Podczas gdy wcześniej wiele osób posiadało własny dom już pod koniec dwudziestego roku życia, dziś średni wiek pierwszego zakupu to trzydzieści sześć lat, a najszybciej rosnącą grupą są osoby w wieku od czterdziestu do czterdziestu dziewięciu lat. Przepaść stale się powiększa. Starsze pokolenia, które nabyły nieruchomości po niskich cenach, zyskują, natomiast młodsi, będąc najemcami, nigdy nie staną się częścią tego korzystnego systemu. Do tego dochodzi jeszcze presja migracyjna. Ludność Australii wzrosła od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o prawie czterdzieści pięć procent, głównie dzięki imigracji. To krótkoterminowo pomaga statystykom wzrostu gospodarczego, ale jednocześnie dusi rynek mieszkaniowy, zwłaszcza w dużych miastach, gdzie osiedla się większość nowych przybyszów. Odpowiedzi rządu to w większości tylko pozorne działania, na przykład zakazano cudzoziemcom kupowania mieszkań, ale tylko tym, którzy nie mają pozwolenia na pobyt. Ponieważ większość zagranicznych nabywców i tak posiadała takie pozwolenie, przepis ten niewiele zmienił w sytuacji. Podobna sprzeczność pojawiła się również wtedy, gdy zasugerowano ograniczenie liczby studentów zagranicznych z powodu braku mieszkań. Wielu ekonomistów sprzeciwiło się temu, ponieważ w ten sposób znowu leczono by tylko objawy, a nie przyczynę. Z powodu systemu podatkowego w Australii to nie praca, produkcja czy zakładanie dochodowych firm jest najbardziej opłacalnym zajęciem, lecz spekulacja nieruchomościami. Ten system generuje niekorzystny przepływ pieniędzy od młodych najemców do starszych pokoleń, które już posiadają mieszkania, a następnie od nich majątek trafia do banków udzielających kredytów. Jednakże, ponieważ to właśnie ci ludzie i instytucje stanowią podstawę władzy, nikt nie jest zainteresowany zmianą tego systemu. Ta gospodarka oparta na nieruchomościach w zasadzie robi to samo, co przemysł surowcowy, wydobywa wartość, a nie ją tworzy. Tylko że tutaj nie wydobywa się niczego z ziemi, lecz z kieszeni młodszych pokoleń. Ale jest jeszcze jedna branża, która w Australii działa według podobnej logiki. Nie buduje, nie produkuje, tylko zabiera. A tą branżą jest hazard. Wyobraź sobie, że hazard staje się w kraju tak popularny, że nawet przeciętny pub działa jak mini kasyno. Brzmi nieźle, prawda? No cóż, to jednak nie jest takie dobre. W większości rozwiniętych krajów hazard jest ograniczony do kasyn i kilku wyznaczonych miejsc, natomiast w Australii całkowicie wtopił się w codzienne życie. W przeciętnym pubie znajdziesz osobny pokój z migającymi, dzwoniącymi automatami do gier. To są te słynne pokies, czyli elektroniczne automaty do gry. Tam nie, i właśnie wręcz przeciwnie, raczej się rozprzestrzeniły. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Reklamy zakładów sportowych zalewają telewizję, zwłaszcza podczas transmisji większych meczów. Melbourne Cup to jedna z największych gonitw konnych w roku, praktycznie święto narodowe. Nawet szkoły podstawowe organizują własne zakłady, a kupony lotto stoją przy kasie, obok czekolad i magazynów w każdym sklepie.
W Australii hazard nie jest okazjonalną rozrywką, lecz stał się częścią kultury. I to jest problem. Nie dość, że to szkodliwa gra hazardowa, to jeszcze uzależnia. Liczby są naprawdę zdumiewające. Przeciętny Australijczyk traci na hazardzie prawie tysiąc dolarów rocznie. Ta średnia obejmuje wszystkich, nawet tych, którzy nigdy nie grają. Czyli faktyczni gracze tracą znacznie więcej. Nie ma na świecie drugiego kraju, w którym strata na osobę zbliżałaby się do tego poziomu. Nawet w Stanach Zjednoczonych nie, chociaż tam są Las Vegas i Atlantic City. Ale Australia bije ich na głowę. Zdecydowana większość strat wiąże się z tymi elektronicznymi automatami do gier. W kraju działa około dwieście tysięcy takich maszyn, czyli mniej więcej jedna przypada na sto dwadzieścia osób. I to nie tylko w kasynach. Przedmieścia są nimi wypełnione, puby, kluby społecznościowe i stowarzyszenia weteranów mają ich pełno. Co więcej, te maszyny zostały zaprojektowane do szybkiej gry. W ciągu kilku minut można stracić setki dolarów. W innej, szybko rozwijającej się gałęzi hazardu, czyli w zakładach sportowych, prawdziwą rewolucję przyniosły smartfony. Nie trzeba już stać w kolejkach w kolekturze lotto. Dziś każdy o każdej porze może obstawiać dowolne wydarzenie na całym świecie, gdziekolwiek jest, za pomocą jednej aplikacji. Reklamy bukmacherów sugerują, że prawdziwe sportowe emocje można przeżyć tylko wtedy, gdy obstawiasz wynik. Sam też się na to łapię podczas Mistrzostw Świata czy Europy w piłce nożnej i rzadko wychodzę na plus. Z ekonomicznego punktu widzenia hazard stał się więc ważną gałęzią przemysłu. Tysiące ludzi pracuje w tej branży bezpośrednio, a jeszcze więcej w powiązanych sektorach, takich jak gastronomia, marketing czy I T. Państwo z kolei jest uzależnione od wpływów podatkowych z hazardu, w niektórych regionach mogą one stanowić nawet dziesięć procent rocznego budżetu. To rodzi poważny paradoks. Teoretycznie państwo powinno regulować hazard, ale jednocześnie jest finansowo zainteresowane jego rozprzestrzenianiem się. Na przykład stan Victoria w ciągu zaledwie jednego roku zebrał w ten sposób ponad dwa miliardy dolarów, co stanowi poważną motywację, by nie zmieniać tego systemu. Jednak społeczny koszt jest ogromny. Około miliona osób jest w jakiś sposób dotkniętych problematycznym hazardem i to jest tylko liczba bezpośrednio zaangażowanych. Ich rodziny, dzieci, partnerzy również cierpią. Oprócz bankructwa finansowego częstymi konsekwencjami są przestępczość, oszustwa lub przemoc w związkach. Badania wyraźnie pokazują związek między dostępnością hazardu a szkodami społecznymi. Mimo to reakcje polityczne są zazwyczaj słabe. Niestety, lobby hazardowe jest bardzo silne. Wydają ogromne sumy na komunikację, P R polityczny i utrzymywanie kontaktów z politykami. Niezależnie od przynależności partyjnej. Gdy tylko proponowane są reformy, branża natychmiast rozpoczyna kampanię. Znikają miejsca pracy, dochody państwa mają spaść i często to wystarcza, by zablokować zmiany.
To było szczególnie widoczne, gdy próbowano ograniczyć maksymalne stawki w automatach do gier, chociaż badania wykazały, że drastycznie zmniejszyłoby to straty problematycznych graczy, nie przeszkadzając przy tym okazjonalnym graczom. Branża jednak z powodzeniem wielokrotnie torpedowała te propozycje. A więc trzy główne filary australijskiej gospodarki nie wytwarzają, lecz wyciągają pieniądze, nadzieję, bezpieczeństwo. Hazard, rynek nieruchomości i wydobycie surowców. A kiedy gospodarka kraju opiera się na takich trzech filarach, wystarczy jedno zachwianie, by całość zaczęła się chwiać. A wszystkie trzy sektory stoją w obliczu coraz większych wyzwań. Chiny zwalniają, ceny nieruchomości są pod presją podwyżek stóp procentowych, a na hazard wywierana jest coraz większa presja społeczna. A to jeszcze nie koniec problemów kraju kangurów. A co jeśli system, który teoretycznie miałby zapewnić przyszłość Australijczykom, w rzeczywistości buduje gospodarkę gdzie indziej? Australijski system emerytalny, czyli tak zwany superannuation, często podawany jest jako wzór. Jest obowiązkowy, dobrze zorganizowany i gromadzi ogromne oszczędności dla obywateli. Istota systemu jest prosta. Każdy pracodawca ma obowiązek przekazywać część wynagrodzenia pracowników, obecnie jedenaście procent, wkrótce dwanaście procent na indywidualne konta emerytalne. To tak zwany superfundusz. Dzięki temu w Australii zgromadzono majątek emerytalny o wartości ponad dwóch bilionów dolarów amerykańskich. To jeden z największych funduszy oszczędnościowych na świecie. Przeciętne gospodarstwo domowe posiada w tej formie prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Tylko że jest pewien problem. Te pieniądze nie pracują w Australii. Coraz większa ich część trafia w zagraniczne inwestycje, do amerykańskich firm technologicznych, europejskich producentów, azjatyckich marek. Australijska gospodarka widzi z tego jednak niewiele, a powód jest bardzo prosty. Zarządcy superannuation, fundusze inwestycyjne i menedżerowie portfeli są prawnie zobowiązani do zapewnienia swoim klientom jak najlepszych zysków. A ponieważ australijska gospodarka jest zbyt wąska i jednostronna, większość menedżerów woli lokować pieniądze za granicą. Tam rynek jest większy, możliwości bardziej zróżnicowane, a innowacyjność większa. Ten trend w ostatnich latach tylko się nasilił. Odkąd boom na surowce się skończył, australijskie możliwości inwestycyjne wydają się jeszcze mniej atrakcyjne i tu właśnie wraca temat tej gospodarczej złożoności, o której już wcześniej była mowa. Gospodarka Australii nie jest wystarczająco zróżnicowana. Dominują górnictwo, rolnictwo, nieruchomości i usługi finansowe, ale jak już się dowiedziałeś, jest niewiele takich branż, które mają prawdziwą wartość technologiczną, innowacyjną lub eksportową. To prowadzi do tego, że Australijczycy dużo oszczędzają, ale mało inwestują w kraju. Pieniądze trafiają za granicę, gdzie faktycznie generują miejsca pracy, rozwój i wzrost. A więc pieniądze nie pracują w Australii. To samonapędzające się błędne koło. Ponieważ brakuje wystarczającej liczby wysokiej jakości krajowych inwestycji, pieniądze wypływają, przez co nie powstają potrzebne krajowe branże i tak dalej.
Właściwie o tym były też poprzednie rozdziały. Wszystko to hamuje rozwój ich gospodarki. Nawet odnoszące sukcesy australijskie firmy często opuszczają kraj, gdy tylko się wzmocnią. Kapitał, rynek i możliwości są bardziej skoncentrowane na przykład w Stanach Zjednoczonych, dlatego wiele australijskich startupów tam osiąga kolejny poziom rozwoju. Albo w takich azjatyckich centrach startupowych jak Hongkong i Singapur. Innowacja więc startuje w Australii, ale zyski już nie tam się kumulują. Paradoks emerytalny jest szczególnie niebezpieczny, ponieważ majątek istniejący na papierze nie oznacza automatycznie realnej siły gospodarczej. Australia stworzyła więc system, który indywidualnie rzeczywiście działa, oszczędności emerytalne mieszkańców są bezprecedensowe, ale zbiorowo, na poziomie gospodarczym, nie buduje przyszłości kraju. A jeśli popyt ze strony Chin spadnie, rynek nieruchomości się zachwieje, a krajowy przemysł nie będzie się rozwijał, to niezależnie od tego, jak piękne liczby pojawią się na rocznych kontach emerytalnych, cały kraj może znaleźć się w niezwykle poważnym kryzysie. Australia właśnie dotarła do rozdroża. Kraj, który przez trzy dekady był podziwianym na świecie gospodarczym wzorem, to szczęśliwy kraj, teraz musi zmierzyć się z faktem, że szczęście to nie strategia. Australijski rząd próbuje więc wyznaczyć nowy kierunek. Pod hasłem o przyszłość stworzona w Australii obiecuje miliardy na zielone technologie i rozwój zaawansowanych branż. Ale jeśli nie zostaną rozwiązane głębokie problemy, takie jak wypaczona polityka podatkowa, ograniczone krajowe możliwości inwestycyjne i niska złożoność gospodarcza, ten nowy plan nie będzie niczym więcej niż drogim plastrem na ranę. Historia Australii jest przestrogą dla wszystkich, którzy patrzą tylko na statystyki finansowe, nie analizując, skąd to bogactwo się wzięło. Prawdziwy dobrobyt gospodarczy to nie wysokość oszczędności emerytalnych na osobę ani poziom cen nieruchomości, lecz to, co potrafimy wytworzyć, jak bardzo nasza gospodarka jest zróżnicowana i innowacyjna.